Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Test mikrofonu i test kamerki endoskopowej z komputerem. Jak widać, kamerka działa. Podpięta jest do komputera, do USB i włączony jest OBS. Przez OBS-a można tej kamerki używać i jak widać, tu jest przyciemnianie ledzików oświetleniowych kamerki. Ok, tak jest na maksa. Jak to widać, jak to ostrzy. Zobaczmy, ta kamerka. Teraz jest około 10 cm. Tak to widać. 12, 15 cm. Pudełko jest około 20 cm. Z ładowarki LiitoKala. To tyle. Taki krótki teścik, czy kamera endoskopowa będzie działać z komputerem, bo takie dostałem zapytanie od mojego widza. No i postanowiłem to przetestować. Pa, pa. To tyle. Taki krótki teścik. Pozdrawiam i do zobaczyska wkrótce.